Cześć, witam Was w kolejnej serii. Tym razem w grze Jotun. Jotun prawdopodobnie od Jotunheimu. Tutaj dialogi są w języku islandzkim, z tego co wyczytałem. A ogólnie wszystko jest w mitologii nordyckiej. Mitologii, którą lubię. Jak wszyscy. Jak większość. Dobra, zaczynamy. Ja tu już troszeczkę zacząłem, więc zaczniemy po prostu od nowa. Kreskówkowa, fajna grafika. Mało skomplikowane ruchy. Fabuła. Zobaczymy,
Ég man eftir hljóðinu þegar viðurinn splundraðist, ýlfrinu í vindinum og ölduskellunum í andliti mínu.
co słychać.
Húð mín fraus úr kulda sem var ólíkur öllu sem ég hafði áður upplifað og skipið okkar sökk. Í vægðarlausu djúpi sjávarins tók hálfgegnsætt net ránar við mér. Ég var dregin dýpra og dýpra í átt að gyðju sjávarins. Dauðinn var kominn til að sækja mig. Baráttuvilji sálar minnar myndi ekki nægja til að slökkva þorsta ránar í bráð sína. Myrkrið kom, en þegar ég vaknaði var ég ekki í höll þangs og beina, heldur í kyrrð og þögn.
I zaczynamy naszą bohaterką. Przebudziła się z wielkim toporem. Taki cios ma słaby i mocny. Bach! Fajna kreskówkowa kraina. No i oprócz tego mamy jeszcze taki szybki, szybki ruch, jakby. Można powiedzieć, że unik. Jak widzicie, piękna grafika.
Yggdrasil, tenging hinna nýju heima, gullfallegur.
Yggdrasil. Niektórzy będą kojarzyć Yggdrasil jako grę planszową w latach osiemdziesiątych, a teraz nie do zdobycia. Biały kruk. Aczkolwiek przyznaję się, udało mi się ją odtworzyć dzięki pomocy portalowi fanom gier. Kurhan, Jotunheim. O, i tu mamy przeszkodę.
Í hverju borði þarf að finna eina rún. Þegar hún hefur verið fundin ræður þú hvort þú heldur áfram að kanna svæðið eða snýrð aftur í Ginnungagap.
Jak widzicie, można to włącz pauzę, można to zwiedzać. Mapa jest może nie za bogata, ale... Hm. No ale cóż. Tu jest taka kraina trujących grzybów, które odpalają wrotki, że tak powiem, ale przy tych zielonych, niebieskich kwiatkach szybko, nic się nam nie dzieje. To jest jedna z run, którą znaleźliśmy. A jeżeli spojrzymy na mapę, to zobaczymy, że nic nie zobaczymy. Także spróbujemy teraz przejść na drugą stronę. Szybko. Nie ma tu żadnego, żadnej staminy, że tak powiem, czyli wytrzymałości. Można co chwilę robić te ruchy. Może nie co chwilę, bo troszeczkę trzeba odczekać. Ale jedna runa została zdobyta. Tu idziemy chyba tędy po śladach i proszę, wielka głowa zatopiona w basenie. O, spogląda na nas ciekawym wzrokiem.
Hinn helgi Mímisbrunnur, þar sem ég fórnaði auga mínu, mun endurnýja bæði líf þitt og krafta.
Mimir! Proszę bardzo, przywraca nam siły życiowe i moc. Więc spoko. Tu mamy jedną runę zdobytą. Jeszcze musimy zdobyć dwie i wtedy otworzymy te wrota. Jestem taki mądry, bo te wrota już otworzyłem swego czasu. I teraz tak, jedna runa jest w tą stronę. Spróbujemy ją na szybko, do kwiatka, do kwiatka. Tu się nic nam nie dzieje. Oj. Szybko. Tu jest kwiatek na dole. Oj. O, widzicie? Już zostałem zatruty. Trochę mi życia zabrało. Kurczę, szybko znikajcie. Do kwiatka, do kwiatka, tutaj. Dobra. Idziemy do runy. Oj, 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 oj. Nie chcę zginąć, nie chcę zginąć. Jestem za młoda. Aha, to w ogóle dziewczyna. O, i tu mamy drugą runę. Druga runa i na mapie to jest tam. Aha, ona się na biało robi, czyli tam, gdzie byliśmy, to jest na biało. Dobra. I tutaj możemy coś jeszcze zdobyć. A będziemy się uczyć, jak to wszystko tutaj działa.
Bo działa przeróżnie. Mało życia, mało życia. Ale tu też już byłem. Tu jest bogini Frigg. Pomnik. Odnawia nam życie.
Þér hlotnast heilun goðanna. Heill sé þér Frigg, drottning Ásgarðs, gyðja fæðingar og visku.
Frigg. Bogini narodzin i mądrości. Zwiększyła nam nasz poziom i patrzcie teraz na mapie, mamy też na biało. Więc zmierzamy w dobrym kierunku. Tu pierwsi wrogowie nam się pojawili. Też ich już widziałem, więc jestem taki mądry. I oni taki cień zostawiają. Ale patrzcie, jak fajnie to jest animowane. Ten, te ich uderzenia. O, wiadomo, gdzie oni zadadzą cios. A, tu mamy kolejną runę. O, Matko Święta Przenajświętsza.
Máttur dísanna ætti að rjúfa innsigli grafhaugsins.
Tylko teraz chyba na dół, co? Zobaczmy. Oj. Kurczę, tutaj jest ciężko. Gęsto. Stajmy tu w bezpiecznym miejscu i zobaczmy mapę. A gdzieś tu na dół trzeba iść, więc chyba tędy. Cóż to jakiś, jakaś pomoc dla strudzonego wędrowca? No, trochę ciężko wycelować, przyznaję. Ale chyba dobrze idziemy, bo te kamyki na ziemi nam pomagają, gdzie mamy iść. Cios silny i to tylko silny nam pomaga, bo słaby to, jak widzicie, jest słaby i tylko rusza tym konarem, a mocny sprawnie. Więc mamy wszystkie trzy runy.
Goðin ein vita hvað dvelur Í þessum haug.
Ale tu też wiem, że teraz pojawi się przeciwnik. Nie chcę się z nim bić. Czy mogę mu uciec? Czy on już po prostu wyszedł? Bo chciałbym jeszcze pójść do Mimira, który jest na dole. O nie, już widzicie, pasek bossa się pojawił. I chodzi tam taki mały dziadek, nie? Czy mogę mu uciec? Zobaczymy, jak tutaj ta mechanika działa. O, tutaj do Mimira szybko odnowić życie. Halo, panie Mimir. Czy tu przyjdzie ten dziadek? O, kółko nacisnąłem. Dobra, czyli... Aha, mam tam jedynkę jeszcze, czyli mam jeszcze... Dobra, to spróbujemy pokonać tego dziadka, który na razie wygląda niepozornie. Chodzi sobie taki. Widzicie, jak mało mu, pomału mu życie, ale z każdym uderzeniem raz, dwa. Na każdego trzeba mieć jakąś taktykę. Raz, dwa. Uciekaj, uciekaj, oj. Dostałem. Raz. Nie wiem, czy to mi odnowiło życie, czy po prostu tak nacisnę. I on rośnie. Już nie jest taki mały. Hmm, chyba w złą stronę robię unik. Ale jakby między nogami można. Na każdego jest sposób. Patrzcie. Dlatego jest taki sposób, że po prostu między nogami. Ho, ho, ho. Teraz go trudno w nogę trafić. Bo on ma już większe nogi, większy rozstaw nóg i pewnie też, no nie wiem, czy większą siłę, czyli tam większe obrażenia, ale
Megi þessi seinni dauði veita þér endanlegan frið.
teraz nie wiem, co się stało, bo ostatnio, czy co będzie, bo ostatnio mnie pokonał. Chyba możemy wejść do środka. Nie, ostatnio mnie pokonał, czy po prostu przestałem z nim walczyć. Teraz wszystko już będzie dla nas czymś nowym.
Þú hefur fundið rún jarðar, skógarjötunsins sem myndar heild með náttúrunni.
Runa Jeran.
Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í Ginnungagap.
Jotun lasu.
Czyli ten pan, to był gościu Jotun lasu. Z tego co wiem, co czytałem, to właśnie bijemy się z kilkoma takimi Jotunami. I teraz nie wiem, czy wystarczy tutaj stanąć i Mimir mnie odżywi, czy muszę naciskać kółko. No ale teraz mam zero, więc... No, ta świątynia trochę tak... Może coś źle robię. Ale no, spokojnie. Piękna muzyczka. I teraz nie wiem, czy tu do tej czasami chmury nie mam wejść właśnie. Otchłań. To tutaj właśnie jest otchłań, z której się chyba wszędzie
Til að mæta hinum máttugu jötnum þarftu að finna rúnirnar sem eru faldar víðsvegar um ríkin.
podróżuje.
Sigraðu jötnana og sannaðu þig fyrir goðunum.
No okej. Tak jak mówiłem, trzeba pokonać kilku Jotunów, chyba siedmiu czy ośmiu. Tutaj nic nie ma, dobra. A na końcu będziemy się bić z Odynem. Na każdego oczywiście trzeba znaleźć sposób. No i dodatkowo, co, coś nowego? Nie ma poziomu trudności. Cóż to za tajemnicza kraina nas powita. Zobaczymy. Na kamerę też nie mamy wpływu. Nie możemy jej przybliżać, oddalać. Ale jak widzicie, w miarę to się udaje. I dobrze to widać. Nie jest źle. Dajemy radę. Jeran. Dalej, Jotunheim.
Jörð, rún uppskeru, frjósemi og jarðar.
Nie. O, jest Mimir. A może on nam doładuje te, te nasze zero, co? Jo, Mimir, obudź się. Odświeża twojego ducha. A, i dobra, mamy teraz dwa duchy. Czyli na całą krainę mamy dwie opcje, żeby sobie... Jeran, kontynuuj. Powrót do otchłani. O, jakieś nowe opcje się pojawiły, a ja chciałem mapę zobaczyć. A tu mapy na razie nie ma. Może trzeba mapę zdobyć, znaleźć. O, przeciwnik czy...
Hmm. No nie chcę cię atakować. Wow, denerwuję się. Wow, nie chciałem. Trzeba najpierw ją... To jest boss jakiś. Trzeba ją poznać. To jest Jotun. Tamten to nie był Jotun. Halo, puk, puk. W brzuch? Tak, w brzuch dostała. Trzeba na cienie zwracać uwagę! O kurczę, jak mnie tutaj dowaliłam. Dziewczyna. Może taki system. Ona ma jakiś tutaj... Patrzcie, bije takim schematem. Jak będę tutaj stał, to po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie bijemy kwiatka, tylko bijemy rękę, żeby jej życie zeszło. Może zmienić ten atak, więc potem sobie to spokojnie przeglądnę, bo raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szybko do zielonego, do niebieskiego. Tak, niech nas ochroni, bo ona czaruje. Babeczka. Znowu ma ten system. Trzeba to odciąć, żebyśmy mogli do niebieskiego dolecieć. Trzy, cztery, pięć, sześć. O, szybko. Dobra, jesteśmy. Niebieski nas chroni, a mamy drogę otwartą. Zaraz pewnie kolejne właśnie korzenie nam tutaj wyczaruje. Teraz będzie cios tu. Trzeba uważać na życie. I tutaj rękę wkładasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nie, osiem, nie. Dobra, szybko do kwiatka, nic się nie dzieje. Dobra, zdziałamy. I ręka.
Uff, udało się. Trzy położone. Ma prawie połowę życia. Ale to jest prawdziwy boss. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Kurde, za dużo. Szybko. Weźmy sobie życie. Dwa. Dobrze. Jest nadzieja, ale już widzieliście, kolejna jakaś faza. To trzeba najpierw to zrobić. Bo teraz będzie czarować chyba kwiatkiem właśnie. Więc i teraz tu jeszcze. Dobra, spoko. Jedziemy do niej. Nie skupiajmy się na kwiatku, tylko na jej życiu. Teraz tutaj silny cios. Dobra, tu mamy kwiatki położone. Mało życia już zostało. I tak, raz, dwa. Oj nie, uciekamy. Dobrze, szybko. Przechodzi mgła. Cios mocny. No tam po drodze trochę dostaniemy, ale dobra, mamy w razie czego... O, jak zmyłka. W razie czego mamy życie. Już ma końcówkę życia, więc tak szaleje trochę. Raz, dwa, trzy. O nie, ona teraz rzuciła czar, a ja tutaj się skupiłem na tym. Kurczę. Ma inną fazę. Weźmy życie. I takim małym krasnoludkiem tam walczę. Odcinamy no, rękę. No, to jest już końcówka, więc trzeba tutaj jakby... Na razie się schowajmy tutaj. Niech przejdzie ta faza. Mało życia zostało. Już prawie. Tak jest. Okiełznaj puszczę. Co tu się dzieje? Kwiatek oszalał.
Prawdziwy Jotun puszczy. Pani właściwie.
Þú hefur áunnið þér hylli goðanna.
Ale wymagający, trzeba było się znaczy skupić. No, znaleźć odpowiednią taktykę. Być może z innymi nie będzie tak łatwo. I na początku trzeba będzie...
Ég heiti Þóra og ég var fædd til að berjast.
Tora, nazywamy się Tora.
Níu stormasömum nóttum eftir fæðingu mína nefndi faðir minn mig eftir þrumuguðinum. Faðir minn var höfðingi þorpsins. Ásamt bróður mínum og áhöfn þeirra sigldi hann um höfin á stærðarinnar langskipi og ávann sér bæði ríkidæmi og vegsæmd. Mér var kennt að berjast á unga aldri. Viska móður minnar, hugrekki föður míns og sögurnar af goðunum veittu mér innblástur til að verða hinn fullkomni bardagamaður. Þegar ég hafði aldur til, gaf faðir minn mér mína ástkæru exi og hleypti mér um borð í langskip sitt.
Tu widzimy wszystkie krainy chyba. Możemy iść, nie wiem, czy do dowolnej, czy tam, gdzie wrony klaczą. Spróbujmy. Nie wiem, czy to dobry wybór. Może to był tylko jedyny wybór. Akurat tutaj świeciły takie białe drogowskazy. Czasami jest tak, że idziemy za szybko do jakiejś krainy. Korzenie Yggdrasila.
Undir rótum Yggdrasils á brunnurinn Hvergeldir uppsprettu sína og af honum renna allar heimsins ár.
Dobra, to tutaj może zakończymy ten odcinek takiego wstępu, pierwszy. Mam nadzieję, że to się zapisze. I do zobaczenia w następnym odcinku.